Postawiliśmy jakby parę zarzutów Idea Bankowi, jeśli chodzi o GetBack. I mówię, że jedna część dotyczyła wprowadzania w błąd, druga missellingu. I uznaliśmy, że w przypadku wprowadzania w błąd już mamy taki materiał, że jesteśmy gotowi do wydania decyzji. W przypadku missellingu nadal pracujemy, a wydając teraz decyzję, oczywiście jest tak, że już wcześniej jest i może być pomocna konsumentom już teraz, a nie za jakiś czas. Jeśli chodzi o materiały, które mamy, to mamy zarówno wyniki kontroli naszej, które przeprowadziliśmy w Idea Banku, mamy też zeznania różnych pracowników Idea Banku od najwyższego szczebla aż do sprzedawców, mamy maile, mamy nagrania z call center, a z drugiej strony mamy tak naprawdę zeznania konsumentów i materiałów przez nich dostarczone. W tych skrajnych przypadkach, jak pokazywaliśmy, ludzie byli wprowadzani w błąd tak, że tak naprawdę lokata o sumie poniżej 100 tysięcy euro, czyli tam, gdzie jest gwarancja Bankowego Funduszu Gwarancyjnego, jest bardziej ryzykowna niż obligacje GetBacku. No to to jest już w ogóle kuriozum, ale takie, nazwijmy, informacje też się pojawiały ze strony sprzedawców, którzy chcieli no tak naprawdę zarobić na tym produkcie, działając na rzecz Idea Banku. Jeśli chodzi o uprawomocnienie, no to to już zależy od postawy banku, jak i później ewentualnie jeśli bank się odwoła, no to oczywiście postępowania sądowego najlepiej chcielibyśmy to w parę miesięcy skończyć, idealnie te mniej niż 30 dni, czyli patrzymy, że się nie odwołali, tak jak nie przyszli na przykład zapoznać się z materiałem, kiedy zakończyliśmy zbieranie, bo jest taka procedura, informujemy stronę i bank nie skorzystał z możliwości zapoznania się z materiałem, więc być może tutaj też się nie odwoła. Natomiast jak się odwoła, no to oczywiście te parę miesięcy i tutaj im krócej, tym lepiej.